No, dzień dobry. Żeby nie skłamać, a nawet prawdę powiedzieć, to mamy wiosnę. Trzeba posprawdzać w końcu nad wodą. Wieje trochę, prosto w twarz. Jeziorko, słoneczko, wiatr. Sprawdzimy. Wiatr niestety prosto w twarz. No ale można chwilkę posiedzieć, popróbować. Czuć wiosnę, piękną wiosnę. No, a za miesiąc szykujemy się do majówki. Tutaj trochę mniej wieje, ale pięknie las słychać, pięknie słychać już ptaki, jak to życie się budzi. Najpiękniejszy okres w roku. Proszę Państwa, oto miś. Miś okonek siedzi dziś. <laughs> Z dna sobie wziął bardzo ładnie. Bardzo ładny okonek, pokaż się. Czy wy jesteście przed czy po tarle? Jesteś taki chudy, że wyglądasz, jak już byś tarło miał za sobą. No, taki już. Nie, ale jeden jest, proszę. Jest okonek przy dnie, więc wszystko w miarę normalnie uderzył. Zobaczymy, wygląda, jakby były potarle już takie chudziny. Zmieniłem na żabkę. Bardzo niestety delikatną, więc jak mi pogryzie, to niedobrze. I mam drugiego. Jest. I coraz większe, fajnie. Więc żabka, żabka, żabka. O. Też wygląda, jakbyś już był potarle. Bardzo blisko dna prowadzona żabeczka. <clears throat> W pierwszym rzucie, tylko zmieniłem na żabkę, w pierwszym rzucie się zameldował. Tak jesiennie, przy dnie, spokojnie.
Nie są to kolosy, ale cieszą jakby były. Ale było fajne puknięcie. Chyba że to jakieś... No zobaczymy, co to było. No, uderzenie było lekkie, mi zabrał. Nie zżreć mi tylko żabki. Więc troszkę teraz w lewo. Troszkę tam jest chyba troszeczkę głębiej. Wychodzi na to. I nic, do kamery nie chcą. Tylko kamerę wyłączę, to coś się dzieje. Teraz miałem przepiękne uderzenie, normalnie jak latem. Jak ładnie one wychodzi, jakby były coraz fajniejsze, ale no ten już bardzo ładny. Proszę, zapraszam tu do mnie. Cyk, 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 cyk. No już bardzo ładny. Proszę. No i potarle są ewidentnie. Ładnie uderzyłeś. No już piękny wymiar i już potarle są. Do tyłu tutaj sobie odnajdź drogę do domu. Żabka rules rządzi. <laughs> No, oby coraz większe były. Ten bardzo ładnie uderzył, tylko nie chcą do kamery. Jest. Przydusił do kamery też. Aktor, aktor, aktor. Wcześniej też może to on przyduszał. Nie jest taki duży już, znaczy taki, no. Tamten nie był kolosalny, ale jest czwarty, cieszy. O, już potarle. Tym razem z długiego, takiego bardzo powolnego padu i też nieduży, ale kolejny cyk. Pięknie, cyk. I cyk. I coś tam się dzieje, coś się rusza. Można powiedzieć, że miło się dzień. Się zrobił bardzo miły dzień. No bo chwilę ich nie było, a znowu na przyszuranego jakiś się tam zameldował. I to też taki już co cieszy.
Gdzie szósty? Ale cieszy. Delikatnie przy dnie, przy dnie. I co jakiś czas coś się dzieje. O tej porze roku jeszcze to łowienie naszuranego tu z brzegu jest o tyle możliwe, że nie ma wysokiej roślinności. Faktycznie można tą przynętę powoli poprowadzić, przyszurać. Latem już raczej będzie ciężko. Będzie dużo zarośli i trzeba będzie łowić głębiej. Albo nad zaroślami. Przy powierzchni tu jest 9 stopni. 9,1, 9,2. Metr pod wodą temperatura ma 8,8. Bardzo delikatnie, tylko na szczytówce zobaczyłem lekkie drganie przy samym dnie. Malutki. Ale wyjechał. Chodź, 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 chodź tu szybciutko. Już cię wypuszczam. O tak, w dolną wargę. Ale do kamery, żeby wziąć, do kamery przyaktorzyć, to nie chcą. Ale uderzenie piękne, ale nie wcięte. Ale uderzenie uciekało mu i uderzył. No, mam nadzieję, że to nie był szczupak, ale w każdym bądź razie zdjął tylko. To okonek ładnie. Ach, uciekało mu pięknie i sprowokowałem go, ale nie zapiął się. No to idź jeszcze raz. Może trzeba im trochę bardziej poskakać, uciekać. Ale uderzenie fajne. Tak, po takiej przerwie to każde uderzenie, każde dotknięcie cieszy. Każdy atak cieszy. Prowokować do brania. Cała sztuka. I tak to jest w wędkarstwie. Namierzyć i sprowokować do brania. Tak niewiele i aż tyle. To nie chodzi jak okoń. A już chyba. Chodzi, chodzi jak okoń, bo po prostu jest bardzo ładny. Dobrze, że wędki nie rozwaliłem. Chodź, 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 chodź. A ty mi tak puknąłeś tutaj. Kolejny. Bardzo ładny okoń.
Jaka piękna świnka. Pokażcie odbycik. No nie macie już ikry. Już potarle. Do widzenia. Piękny. To był chyba ósmy i tu pięknie uderzył. Przez to bym wędkę złamał. Tak go przyciąłem ładnie. Blisko był, pięknie skakałeś. O, się zrobił dzień. I ten do kamery, brawo. O, spiął się chyba. Ta. To już było feederowy spining, to jak jesienią. To musiało być maleństwo po prostu, bo to pukało, pukało tak, że na pewno ściągnięta jest żabka, oczywiście. Jeszcze pogryziona, zniszczona żabulka, no. A prosiłem, a prosiłem. Prosiłem nie niszczyć żabki, bo jest ta ostatnia. No będzie powód, żeby zmienić, no. Ten to musiało być maleństwo. Przyduszało, przyduszało. Jak jesienią, jak jesienią. Zmieniłem żabkę na raczka. Może będzie robił trochę więcej zamieszania w wodzie, ale jest ciemniejszy dużo, bo żabka żółta, a raczek fioletowy w brokacie. No, pobrał sobie robaczka z dna. A jest dziewiąty. Op, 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 op. Też już fajny, z samego dna. Ładnie przyłożony. Też wszystko chudziutkie. Bardzo ładny. O, takiego robaczka sobie cyk. A wiatr się strasznie zaczął wzmagać. Słyszę tam nad lasem. Stoją przy dnie niemrawe. Trzeba bardzo powolutku im podawać. No jak jesienią, to samo. Wiatr się wzmógł i zmienił. Bardziej we mnie bije. Ale wróciłem do żabki. Do kaleki, ale do żabki. Zobaczymy, czy po prostu upodobały sobie żabkę i tylko żabkę. Chociaż na tą małą pijaweczkę też złowiłem. Czy po prostu już okres jakiś brań się skończył. Było fajnie. Się ruszyły trochę, to nawet coś dziublało. Był moment, że nawet można powiedzieć, że brały.
Ale już należy kończyć. Zdegradowana żabka, bez płetewki już jednej, spadająca z haka. Ale ewidentnie okonki się uspokoiły. No i fajnie, i tak trzymać. Fajny dzień. Woda 9 stopni, niżej troszeczkę mniej. Co najważniejsze, dzień nad wodą. Ryby wytarte, początek kwietnia. No super, no. Nawet nie sądziłem, że tyle sztuk się uda połowić. Jak na początek sezonu, bo to takie pierwsze dłuższe łowienie, to bardzo, bardzo fajnie. No i co już więcej powiedzieć. Tak, to na tej wodzie spędzimy z Jackiem sezon 2024. Oby był równie udany, co dzisiaj kilka godzin. Do zobaczenia.